No i piosenka, której uczyli nas w podstawówce i myślę, że którą z frajdą onego czasu śpiewaliśmy. Śpiewała ją Tamara Miansarowa. Słońce jak sen, niebo jak len, oto rysunek malucha i kilka słów, literek rząd, nieśmiało wciska się w kąt. Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Druhu mój, zważ ludzie i czas, ludzie tak pragną pokoju. Chociaż od trosk srebrzy się włos, serce powtarza na głos: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Милый мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира. И в 35 сердце опять не устает повторять: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja. No, chyba ponadczasowa mimo wszystko.